Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po cztery Obwieszczenie Ministra Sprawiedliwości z dnia czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości w sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów. Punkt pierwszy na podstawie artykułu szesnastego ustawy trzy ustawy z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące roku o ogłaszaniu aktów normatywnych i niektórych innych aktów prawnych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozycja punkt pierwszy ogłasza się w załączniku do niniejszego obwieszczenia jednolity tekst rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia szesnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku w sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozycja punkt dziewiąty z uwzględnieniem zmian wprowadzonych. Punkt pierwszy rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z dnia dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmieniającym rozporządzenie w sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja punkt pierwszy, punkt drugi rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z dnia dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmieniającym rozporządzenie w sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów Dziennik Ustaw pozycja punkt trzeci. Punkt drugi podany w załączniku do niniejszego obwieszczenia tekst jednolity rozporządzenia nie obejmuje punkt pierwszy paragraf dwa rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja punkt pierwszy, który stanowi paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia. Punkt drugi paragraf dwa rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów Dziennik Ustaw pozycja punkt trzeci, który stanowi paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia. Minister Sprawiedliwości Bodnar Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik rozporządzenie P O S. Który załącznik do obwieszczenia Ministra Sprawiedliwości z dnia czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt czwarty Ministra Sprawiedliwości z dnia szesnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. W sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów na podstawie artykułu dwieście sześćdziesiąt paragraf dwa ustawy z dnia szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Myślnik Kodeks Postępowania Karnego Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc dwieście dwadzieścia dwa i punkt ósmy zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy rozporządzenie określa wykaz zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania stosowanego wobec osób, których stan zdrowia wymaga umieszczenia w takim zakładzie oraz warunki ich zabezpieczenia.
Paragraf punkt drugi punkt pierwszy wykaz zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania jest określony w załączniku do rozporządzenia. Punkt drugi tymczasowe aresztowanie może być wykonywane również przez inne zakłady lecznicze, jeżeli wykonują świadczenia gwarantowane z zakresu opieki psychiatrycznej w warunkach stacjonarnych, zgodnie z przepisami wydanymi na podstawie artykułu ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące czwartego roku o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc sześćset piętnaście i punkt piąty na podstawie umowy o udzielanie świadczeń opieki zdrowotnej zawartej z Narodowym Funduszem Zdrowia, o ile wymaga tego stan zdrowia tymczasowo aresztowanego lub względy organizacyjne. Paragraf punkt trzeci Zakłady lecznicze, w tym psychiatryczne, przeznaczone do wykonywania tymczasowego aresztowania dysponują następującymi warunkami zabezpieczenia. Punkt pierwszy zapewniają stały nadzór nad tymczasowo aresztowanymi przebywającymi w zakładzie. Punkt drugi posiadają drzwi i okna wyposażone w urządzenia uniemożliwiające samowolne opuszczenie zakładu. Punkt trzeci są wyposażone w system telewizji wewnętrznej umożliwiający obserwację drzwi wejściowych, okien zewnętrznych, sal dziennego pobytu, izolatek oraz korytarzy, elektroniczny system sygnalizujący niekontrolowane otwarcie drzwi i okien. Punkt czwarty zatrudniają personel w liczbie co najmniej dwukrotnie większej niż liczba łóżek przeznaczonych dla tymczasowo aresztowanych. Paragraf punkt czwarty warunków zabezpieczenia określonych w paragraf trzy punktu trzy i cztery nie stosuje się do zakładów leczniczych znajdujących się na terenie zakładów karnych lub aresztów śledczych. Paragraf punkt piąty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem pierwszego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. Kraj załącznik do rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia szesnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt czwarty wykaz zakładów leczniczych przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania. Punkt pierwszy ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Białymstoku. Punkt drugi uchylony. Punkt trzeci ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Hajnówce. Punkt czwarty ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Suwałkach. Punkt piąty ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Czerwonym Borze. Punkt szósty szpital i ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Bydgoszczy. Punkt siódmy uchylony. Punkt ósmy uchylony. Punkt dziewiąty ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Bydgoszczy myślnik Orlenie. Punkt dziesiąty ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego numer jeden w Grudziądzu. Punkt pierwszy ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego numer dwa w Grudziądzu. Punkt drugi uchylony. Punkt trzeci szpital i ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Potulicach. Punkt czwarty ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego we Włocławku. Punkt piąty szpital i ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Gdańsku. Punkt szósty ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Elblągu. Punkt siódmy ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Starogardzie Gdańskim. Punkt ósmy ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Wejherowie. Punkt dziewiąty uchylony. Punkt dwudziesty ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Malborku. Punkt pierwszy uchylony. Punkt drugi ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Katowicach. Punkt trzeci uchylony. Punkt czwarty szpital i ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Bytomiu. Punkt piąty ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Częstochowie. Punkt szósty ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Gliwicach. Punkt siódmy ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Mysłowicach.
Punkt ósmy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Sosnowcu. Punkt dziewiąty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Tarnowskich Górach. Uchylony. Punkt pierwszy Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Cieszynie. Punkt drugi Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Chebach. Punkt trzeci Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Lublińcu. Punkt czwarty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Raciborzu. Punkt piąty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Wojkowicach. Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P U S. cztery punkt szósty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Koszalinie. Punkt siódmy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Słupsku. Punkt ósmy uchylony. Punkt dziewiąty Szpital i Ambulatorium Zakładu Karnego w Czarnem. Uchylony. Punkt pierwszy Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Wierzchowie. Punkt drugi Szpital i Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Krakowie. Punkt trzeci Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Kielcach. Punkt czwarty uchylony. Punkt piąty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Nowym Sączu. Punkt szósty uchylony. Punkt siódmy Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Pińczowie. Punkt ósmy Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Tarnowie. Punkt dziewiąty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Wadowicach. Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Lublinie. Punkt pierwszy uchylony. Punkt drugi Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Chełmie. Punkt trzeci Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Hrubieszowie. Punkt czwarty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Zamościu. Punkt piąty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Opolu Lubelskim. Punkt szósty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Łodzi. Punkt siódmy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Piotrkowie Trybunalskim. Punkt ósmy Szpital i Ambulatorium Zakładu Karnego w Łodzi. Punkt dziewiąty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Płocku. Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Sieradzu. Punkt pierwszy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Olsztynie. Punkt drugi uchylony. Punkt trzeci Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Działdowie. Punkt czwarty uchylony. Punkt piąty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Szczytnie. Punkt szósty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Barczewie. Punkt siódmy Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Iławie. Punkt ósmy uchylony. Punkt dziewiąty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Opolu. Uchylony. Punkt pierwszy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Prudniku. Punkt drugi Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Brzegu. Punkt trzeci uchylony. Punkt czwarty uchylony. Punkt piąty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Kluczborku. Dziennik Ustaw myślnik pięć myślnik P U S. cztery punkt szósty uchylony. Punkt siódmy uchylony. Punkt ósmy Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Strzelcach Opolskich. Punkt dziewiąty Szpital i Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Poznaniu. Uchylony. Punkt pierwszy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Lubsku. Punkt drugi uchylony. Punkt trzeci Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Ostrowie Wielkopolskim. Punkt czwarty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Szamotułach. Punkt piąty uchylony. Punkt szósty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Środzie Wielkopolskiej. Punkt siódmy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Zielonej Górze. Punkt ósmy uchylony. Punkt dziewiąty uchylony.
Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Krzywańcu. Punkt pierwszy Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Rawiczu. Punkt drugi uchylony. Punkt trzeci Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Rzeszowie. Punkt czwarty uchylony. Punkt piąty uchylony. Punkt szósty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Przemyślu. Punkt siódmy Szpital i Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Szczecinie. Punkt ósmy uchylony. Punkt dziewiąty uchylony. Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Międzyrzeczu. Punkt pierwszy uchylony. Punkt drugi Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Goleniowie. Punkt trzeci Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Gorzowie Wielkopolskim. Punkt czwarty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Nowogardzie. Punkt piąty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Stargardzie. Punkt szósty uchylony. Punkt siódmy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Grójcu. Punkt ósmy uchylony. Punkt dziewiąty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Radomiu. Punkt dziesiąty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Warszawie Myślnik Białołęce. Punkt pierwszy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Warszawie Myślnik Grochowie. Punkt drugi Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Warszawie Myślnik Służewcu. Punkt trzeci Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Siedlcach. Punkt czwarty Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego jeden we Wrocławiu. Punkt piąty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Dzierżoniowie. Dziennik Ustaw myślnik sześć myślnik P O S. cztery Punkt szósty Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Jeleniej Górze. Punkt siódmy uchylony. Punkt ósmy Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego w Świdnicy. Punkt dziewiąty uchylony. Punkt dwudziesty uchylony. Punkt pierwszy Punkt pierwszy Ambulatorium z Izbą Chorych Zakładu Karnego w Kłodzku. Punkt drugi uchylony. Punkt trzeci uchylony. Punkt czwarty uchylony. Punkt piąty Punkt drugi Ambulatorium z Izbą Chorych Aresztu Śledczego we Wrocławiu. Punkt pierwszy przez paragraf jeden rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zmieniającego rozporządzenie w sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów Dziennik Ustaw pozycja punkt trzeci, które weszło w życie z dniem dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Punkt drugi dodany przez paragraf jeden rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zmieniającego rozporządzenie w sprawie wykazu zakładów leczniczych, w tym psychiatrycznych, przeznaczonych do wykonywania tymczasowego aresztowania oraz warunków zabezpieczenia tych zakładów Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja punkt pierwszy, które weszło w życie z dniem siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.